Piotr Glenc w meczu z Piastem Strzelce Opolskie strzelił swoją pierwszą bramkę w barwach Odry Wodzisław. Zawodnik skutecznie wykorzystał zamieszanie w polu karnym i wyprowadził wodzisławian na prowadzenie.
No wiem, że Marek Sobik uderzał, piłka była wyblokowana, no ja dołożyłem po prostu nogę. No. Nie był to, wydaje mi się, najlepszy mecz z naszej strony, ale każdy, kto grał tutaj, każdy zawodnik dawał się wszystko. No i ten wynik dotrzymaliśmy do końca, chociaż to było bardzo ciężkie, jak było widać.
Odrze ta wygrana nic nie dała, choć po meczu Piotr Glenc miał jeszcze iskierkę nadziei na utrzymanie Odry.
Wszyscy mówią w prasie, że już spadliśmy, ale nie wiadomo, jak grało Podbeskidzie jeszcze. Ale my w każdym meczu dajemy się wszystko i walczymy o każdy metr boiska i chcemy wygrywać wszystkie mecze.
Podbeskidzie zremisowało z LZS-em Piotrówka, a ten wynik daje bielszczanom trzecią lokatę w tabeli i prawdopodobnie utrzymanie w lidze, choć i ta pozycja niekoniecznie musi okazać się bezpieczna. Wracając jednak do tematu Piotra Glenca, zawodnik nie chciał się wypowiedzieć na temat swojej przyszłości w klubie.
To jest temat no, nie na teraz, bo ja chcę w każdym meczu tutaj teraz grać do końca sezonu, no i wygrywać, no a później co będzie, to nie wiadomo.